Maria Bałabuch. Wiesław Jan Buczek. Wiesław Drążek. Mirosław Zbigniew Fus. Ryszard Jan Gmurkowski. Leszek Kleszczyński. Romana Kłoczkowska. Ryszard Koprowski. Zbigniew Krzysztof Kuczyński. Marian Bolesław Łysiak. Jacek Stanisław Pawłucki. Ewa Katarzyna Piwko-Witkowska. Robert Późniak. Stanisław Antoni Sieracki. Ryszard Szczepaniuk. Marek Piotr Szaluś. Grażyna Śrutwa. Mieczysław Świderek. Andrzej Wiśniewski. Beata Irena Wróbel. Komisja stwierdza, że Mirosław Zbigniew Fus otrzymał piętnaście głosów, co stanowi bezwzględną większość głosów i został wybrany na przewodniczącego Rady Miasta w obecności dwudziestu radnych. Komisja stwierdza, że Wiesław Jan Buczek, Ryszard Koprowski, Mieczysław Świderek otrzymali bezwzględną większość głosów i zostali wybrani wiceprzewodniczącymi Rady Miasta. Dziękuję.